Państwa, zgodnie z zapowiedzią na konferencji prasowej pierwszej z cyklu poświęconych konferencji poszczególnym punktom programu, który Państwu zaprezentowałem na inauguracji mojej kampanii wyborczej. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o kilku kwestiach związanych z tym, co chciałbym osiągnąć, jeżeli zostanę posłem ziemi świętokrzyskiej dla służby zdrowia i dla Kielczan. Po pierwsze, po konsultacji z Ministerstwem Zdrowia będziemy dążyli, będę dążył jako poseł do utworzenia w Kielcach oddziału geriatrycznego, z prawdziwego zdarzenia takiego czysto geriatrycznego. Mamy oczywiście quasi oddziały geriatryczne w, na terenie województwa, ale w Kielcach zdaniem Ministerstwa Zdrowia powinien powstać oddział geriatryczny i w tym zakresie będziemy mieli pełne wsparcie ze strony Ministerstwa Zdrowia. Oczywiście oprócz tego e, chcielibyśmy również e, doprowadzić do utworzenia w Kielcach, ale nie tylko, w różnych, w innych miastach naszego województwa również, tak zwanych dziennych domów opieki medycznej dla osób starszych, które będą takim swego rodzaju pośrednikiem między wyjściem danej osoby ze szpitala, a powrotem całkowitym do zdrowia, gdzie będą mieli starsi ludzie do dyspozycji zespół konsultantów z różnych specjalizacji lekarskich, tak aby no właśnie kontynuować leczenie to, które zostało rozpoczęte w szpitalu. I druga kwestia, na której chciałbym się skupić. Mamy tutaj pana profesora Góździa z Centrum Onkologii. Jest pan marszałek Marek Bogusławski z Zarządu Województwa, Województwa Świętokrzyskiego. Chcielibyśmy wspólnie przeprowadzić projekt utworzenia przy Centrum Onkologii parkingu, który będzie łatwo dostępny dla projekt, przeprowadzić projekt, który umożliwi łatwość parkowania przy Centrum Onkologii. Zamiast budować wielopoziomowy parking, który będzie wymagał dużych nakładów środków finansowych, dużego czasu na realizację, chciałbym zaproponować stworzenie parkingu polegającego na tak zwanej płycie parkingowej. To jest projekt nie wymagający dużego czasu, wymagający budowy filarów, słupów, na których będzie osadzona płyta parkingowa. Ten projekt jest o tyle dobry, że jest szybki, łatwy i tani w realizacji, a ponadto w miarę wzrastania ewentualnie potrzeb istnieje możliwość zawsze dobudowania kolejnego poziomu, kolejnej, kolejnej płyty. W naszym przekonaniu ten projekt rozwiązałby w tej chwili największą bolączkę, z którą borykają się pacjenci przyjeżdżający do Centrum Onkologii, czyli trudność z zaparkowaniem samochodu. To tyle z mojej strony. Może poproszę pana profesora o dwa zdania.
Rzeczywiście pacjenci i ich rodziny korzystający ze Świętokrzyskiego Centrum Onkologii borykają się z problemem zaparkowania samochodów. Wprawdzie Centrum Onkologii pierwotnie było budowane z założeniem, że będziemy przyjmować czterysta osób dziennie. No dzisiaj jest to tysiąc dwieście, tysiąc do tysiąca pięciuset, plus niech Państwo sobie doliczą jeszcze rodziny. To jest rzeczywiście w tej chwili gehenna dla naszych pacjentów. Dlatego parking, który byłby jedynym w tej chwili rozwiązaniem tego palącego problemu, i cieszę się, że pan poseł bierze ten, tą sprawę na swój warsztat, bo z tą pomocą myślę, że ten problem zostanie w końcu rozwiązany.